Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ariel Drabiński się kłania. Zapraszam Państwa na kolejny materiał, kolejne nagranie dotyczące demografii dostępne na kanale Układ Sił. Dzisiaj porozmawiamy o uchodźcach ukraińskich w Europie i na świecie. Oczywiście wynika to z trzeciej rocznicy wybuchu drugiej gorącej fazy wojny na Ukrainie. Zaznaczam, wybuchu niesprowokowanym. Jednak przed tym chciałbym polecić Państwu najnowszy numer magazynu Układ Sił, w którym jest, są teksty wielu wspaniałych autorów, w tym jeden mój, na temat tego, jak Polska i Białoruś walczą z migracją. To znaczy, jak Białorusini naciskają na Polskę nielegalną migracją i jak Polska zniszczyła przemysł I T Białorusi, nie wydając na to ani grosza. Wojna na Ukrainie spowodowała niespotykany od dekad ruch migracyjny w Europie. Mam tutaj na myśli wielką falę uchodźców, dzisiaj prognozowaną nawet na ponad sześć milionów ludzi. Część z widzów może odnieść wrażenie, że dzisiaj mówię o sześciu milionach, niedawno mówiliśmy o siedmiu milionach uchodźców, że być może ich liczba spadła. Natomiast nie. Chodzi o to, że na przełomie, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dokonano korekty liczby uchodźców w Rosji ukraińskich. Wcześniej mówiono o blisko dwóch milionach, milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy, milion dziewięćset, dzisiaj o milionie trzystu tysięcy. Trudno stwierdzić, skąd bierze się ta zmiana, natomiast ona została dokonana. I jeżeli patrzymy na te wszystkie miesiące, które tutaj będę się teraz posługiwać danymi C E S U, to jest Ukraiński Instytut, który bada kwestie między innymi migracyjne, demograficzne. Powołuję się na niego, ponieważ całkiem niedawno wyszedł najnowszy raport, a ich prognozy po prostu dobrze się starzeją. Także ten instytut w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dokonał najnowszego badania migracyjnego. Jak się okazuje, między lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego a grudniem dwa tysiące dwudziestego czwartego wśród tych wszystkich miesięcy tylko w dwunastu miesiącach było więcej powrotów na Ukrainę niż wyjazdów. I cały ten bilans jest negatywny dla Ukrainy. Mówiąc wprost, rośnie liczba uchodźców. Narodowy Bank Ukrainy Co miesiąc praktycznie, tak, co miesiąc daje nowe prognozy inflacyjne i w tych prognozach są też prognozy dotyczące ruchu migracyjnego. Niestety, tak, mimo przewidywań, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku saldo migracyjne Ukrainy będzie dodatnie, to już pod koniec zeszłego roku zostało to zmienione. Dzisiaj Narodowy Bank Ukrainy <clears throat> twierdzi, że takie dodatnie saldo być może pojawi się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Mówię być może, ponieważ w tym samym dokumencie wskazano wiele czynników, które muszą się zadziać, zadziać, aby ci ludzie na Ukrainę wracali. Natomiast o tym trochę później. sześć milionów ludzi. Olbrzymia ilość, z czego milion trzysta tysięcy na, w Rosji, około dziesięć procent ogółu w Ameryce Północnej, reszta około cztery i pół miliona w państwach europejskich. Najwięcej, bo blisko dwadzieścia procent uchodźców przebywa w Niemczech, a prawie osiemnaście, siedemnaście przecinek siedem procent w Polsce. Skąd, dlaczego Niemcy, a nie Polska? Ponieważ Polska nie przygotowała się na tą falę migracyjną. Czy mogła się na to przygotować? Ktoś może powiedzieć, że jak mogliśmy to przewidzieć? Otóż my to przewidzieliśmy. W strategii bezpieczeństwa narodowego, która obowiązywała w dniu wybuchu wojny na Ukrainie, mieliśmy jasno stwierdzone zagrożenie migracyjne. Mieliśmy jasno stwierdzoną potrzebę zbudowania infrastruktury i odporności państwa na duży ruch, duży ruch uchodźczy. Czy to zrobiliśmy? Niech każdy odpowie sobie sam. <clears throat> Dlaczego Ukraińcy de facto wyjeżdżali z Polski do Niemiec? Ponieważ Polska w ogóle nie była przygotowana na ich przyjęcie, ale też w trakcie tego kryzysu de facto nie, nie adaptowała się do nowych wyzwań. No przecież zobaczmy na chwilę. No, pierwszym reakcją było to, dajmy osiemset plus, nie patrzmy na to, czy ukraińskie dzieci się w Polsce uczą. Pierwszą reakcją było to, że Polska jest humanitarnym mocarstwem. To jest w ogóle bzdurą całkowitą niestety. Próbowaliśmy P R-owo sprzedać słabość swojego państwa jako sukces, ponieważ Polacy przyjęli uchodźców do domu. No bo gdzie indziej oni mieliby się podziać, skoro nie byliśmy na to przygotowani? Niemcy w pewnym stopniu byli. Natomiast wielkim sukcesem Polski, niezaprzeczalnym, jest fakt, że bardzo wysoki odsetek dorosłych uchodźców w Polsce pracuje. Dwukrotnie wyższy niż w Niemczech. To jest niezaprzeczalny fakt. Ci, ci ludzie, ukraińscy uchodźcy, więcej wnoszą do polskiego państwa niż zabierają. W Niemczech jest odwrotnie.
Mówimy oczywiście o krótkiej perspektywie czasowej. Nie wiemy, jaki procent postanowił osiedlić się w danych państwach. Dlaczego Polska podchodziła w taki sposób mało ambitny do wyzwań związanych z uchodźcami? Moim zdaniem przez hura optymizm. Ile razy my nie słyszeliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, przepraszam, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zaraz wojna się skończy, że Putin zostanie pogoniony, że wgnieciemy go w ziemię, a tak właściwie to Ukraina na pewno wojnę wygra i uchodźcy wrócą, wrócą do siebie. No, były ku temu argumenty, badania, między innymi C E S u, o którym wspomniałem, który w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadził duże badanie wśród uchodźców ukraińskich, ogóle uchodźców, i aż pięćdziesiąt procent zadeklarowało, że na pewno wróci na Ukrainę, a kolejne dwadzieścia cztery procent, że raczej wróci. Jedynie dwadzieścia pięć procent nie było pewne, czy wróci, albo nie planowało wrócić. Stąd mówiliśmy, że przecież problemu nie ma. Ci ludzie do siebie wrócą. Tylko że te badania były bardzo negatywnie oceniane przez demografów ukraińskich, podczas kiedy w Polsce trwał festiwal sukcesów. Drodzy Państwo, kiedy nie chodziło o samą metodologię tych badań, natomiast chodziło o odpowiedzi, o ich szczerość. Widzicie, drodzy Państwo, kiedy toczy się wojna, twój mąż, brat, kuzyn, wujek, kolega z, spod bloku walczy na wojnie i umiera. Kiedy mamy to wzmożenie patriotyczne, walki do ostatniej kropli krwi o każdy metr naszej ziemi, nie odpowiemy, że nie wrócimy. Bo jest nam wstyd przed ankieterem, ale co najważniejsze, jest nam wstyd przed samym sobą. W szczególności, że mogłoby to być odebrane jako wręcz zdrada państwa, ponieważ trzeba ten kraj odbudować po wojnie. Dlatego nawet C E S zaznaczał, że trzeba brać poprawkę na ten czynnik ludzki, emocjonalny. W Polsce oczywiście nikt się tym nie zajął, nie pochyliliśmy się nad taką możliwością. Już mniej niż rok później, bo w maju dwudziestego trzeciego roku czterdzieści jeden procent, czyli dziewięć punktów procentowych mniej ukraińskich uchodźców mówiło o tym, że na pewno wróci na Ukrainę, a dwadzieścia dwa procent, że raczej wróci, spadek o dwa punkty procentowe. Jednak już w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jedynie dwadzieścia procent Ukraińców, uchodźców odpowiedziało, że na pewno wróci na Ukrainę i dwadzieścia trzy procent, że raczej wróci. Znaczny spadek. Naturalny, przed którym niektórzy ostrzegali. Skąd ta różnica? Po pierwsze, zmieniło się to, o czym mówiłem.
Wojna trwa. Coraz łatwiej jest powiedzieć, nie, nie wrócę. Udzielenie takiej odpowiedzi ankieterowi czy, sam, czy nawet samemu sobie już nie jest tak trudne moralnie. Ludzie są po prostu zmęczeni wojną i nikt nie ma prawa mieć do nich tego jakiejś pretensji o to. Po drugie, mija czas. Większość uchodźców to kobiety, z dziećmi bardzo często. Mówimy o trzech latach. Trzy lata w wieku, trzy lata dla dziecka, które ma sześć, pięć, osiem, dziewięć, dwanaście lat, to jest bardzo dużo. W ciągu trzech lat te dzieci zapuszczają korzenie, tworzą nowe znajomości, trochę, trochę starsze dzieci zawierają pierwsze miłości, młodsze pierwszych przyjaciół. Tworzą pewien kapitał relacyjny, jakkolwiek to brzmi w, w przypadku dzieci. Uczą się języka, uczą się warunków przebywania w danym państwie. Już raz je wyrwano z korzeniami z ich domu rodzinnego. Ponowne wyrwanie nie wiemy, jak wpłynie na psychikę tych dzieci. My nie, ma, nie znamy odpowiedzi na takie pytanie, czy lepiej po trzech, czterech latach sześciolatkowi wrócić do domu rodzinnego na, na Ukrainę, który tak de facto on średnio pamięta, czy pozostać na przykład w Polsce czy w Niemczech. Nie znamy odpowiedzi na to pytanie, jednak na pewno wiemy to, że mamy tych dzieci, które przebywają na Zachodzie, zadają sobie to pytanie. Ponieważ my bardzo często mówimy, analizujemy sytuację uchodźców przez pryzmat liczb, co jest oczywiście w pełni słuszne, ale nie wolno przy tej takiej chłodnej, matematycznej analizie zapominać o tym elemencie emocjonalnym. Każdy z nas jest człowiekiem, każdy z nas, kto ma dzieci, kocha swoje dzieci i zrobi dla nich wszystko. Nie możemy o tym zapominać, więc w związku z tym, że mijają te lata, ta decyzja jest coraz trudniejsza o powrocie, chociażby ze względu na dzieci, ale też i nie tylko. Te panie, bo to mówimy w większości o paniach, też stworzyły więzi. Poznały, na początku były w znacznej większości społecznie wyalienowane. Potrzeba bliskości drugiego człowieka jest naturalną potrzebą każdego z nas. Dzisiaj większość z nich zapewne ma koleżanki, kolegów, być może nowych mężów. Być może te panie singielki poznały miłość swojego życia. Są to młode osoby w zdecydowanej większości. Dynamicznie zmieniają się relacje. Te panie zaczynają się przywiązywać do miejsca, w którym są.
Ale idźmy dalej. Wróćmy na chwilę do tej chłodnej matematyki. Przed wojną ponad siedemdziesiąt procent ankietowanych Ukraińców na pytanie, czy mogli kupić to, czego w danej chwili potrzebowali, odpowiedziało, że tak. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapytano o to uchodźców. Tak odpowiedziało około jednej czwartej badanych. Znaczny spadek. W grudniu zeszłego roku tak odpowiedziało prawie tyle samo osób, co przed wojną. I pamiętajmy też o tym, że ten poziom życia, nasze aspiracje rosną wraz z tym, co nas otacza. Mówiąc wprost, potrzebujemy znacznie więcej na Zachodzie, bo potrzebujemy telefonu, laptopa, samochodu, et cetera, niż na relatywnie biednej Ukrainie przed wojną. Bo pamiętajmy o tym, że przed wojną Ukraina była relatywnie biednym krajem. Z czego wynika ta zmiana, wyniku, zmiana odpowiedzi? Proste, z awansu społecznego. Te osoby nauczyły się języka w znacznej mierze w sposób komunikatywny. Mam tutaj na myśli znajomość pozwalającą na mm, swobodną rozmowę i wykonywanie pracy. Oczywiście w krajach słowiańskich jest to znacznie prostsze. No, język polski jest podobny do ukraińskiego, natomiast to gorzej z językiem niemieckim, z tym, że Niemcy oczywiście mają szereg rozwiązań adaptacyjnych, czyli na przykład kursów języka niemieckiego. Kanada, U S A, no język angielski zapewne znany przez, przynajmniej w jakimś stopniu przez większość tych pań de facto, które tam są uchodźcami. Drugą, drugim elementem jest to, że zmienia się sytuacja na rynku pracy tych osób. Zarabiają coraz lepiej, mają coraz pewniejszą, pewniejszą pozycję zawodową, bo, bo po prostu pracodawca ich zna, czy nawet im lepiej, łatwiej jest się poruszać na danym rynku pracy. A na początku wojny, o czym się mało niestety mówi, często ci uchodźcy nawet nie znali swoich podstawowych praw. Nie wiedzieli, że muszą być zgłoszeni do zusu, że należy się umowa o pracę, et cetera. Mówię to o Polsce, ale też o każdym innym kraju. Ci uchodźcy też dzisiaj mają większą zdolność do poruszania się w systemie administracyjnym państw, w którym przebywają, i systemie gospodarczym. Łatwiej im znaleźć mieszkanie w odpowiedniej dla nich cenie, które odpowiada im, im podstawowym potrzebom. Jest to naturalny proces. Stąd te zmiany odpowiedzi. Natomiast nie można też zapomnieć o kwestii tego, jak postrzegamy sytuację na Ukrainie, jak uchodźcy postrzegają. W dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim mogliśmy mówić o tym, że Ukraina tę wojnę wygra. Zaznaczam, ja nie podejmuję się oceny sytuacji militarnej, no bo nie mam ku temu kompetencji. Natomiast w demografii równie ważne jak stan faktyczny jest to, jak my oceniamy ten stan faktyczny. Dzisiaj to poczucie, że ta wojna może być wygrana przez Ukrainę, jest znacznie mniejsze niż te dwa lata temu, czy nawet półtorej roku temu. Kolejnym ważnym czynnikiem jest to, o czym wspomniałem wcześniej, to są młode osoby. Te osoby często wchodząc w wiek dorosły spotkały się z wielką traumą, czyli z wojną dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty. Wojną, która się bardzo szybko powtórzyła, niecałe, niecałą dekadę później. Czyli ten uchodźca, biorąc, rozważając powrót, musi wziąć pod uwagę nie tylko obecną sytuację społeczną, którą ma w miejsc-, miejscu pobytu i którą miałby na Ukrainie, sytuację ekonomiczną, którą ma w miejscu pobytu i miałby na Ukrainie, ale również kwestię bezpieczeństwa. Zarówno tego fizycznego, takiego twardego w rozumieniu bezpieczeństwa państwa, ale też bezpieczeństwa związanego z przes-, przestępczością, ale też i takiego codziennego w rozumieniu sprawności systemu ochrony zdrowia, sprawności edukacji, czy po prostu sprawności ogólnie instytucji. Zapominamy o tym często, że te instytucje odpowiadają za nasze bezpieczeństwo, o tym, że bezpieczeństwo jest bardzo szerokim pojęciem. My nie wiemy, a w szczególności nie wiedzą tego uchodźcy, jak po wojnie ta, te instytucje na Ukrainie będą funkcjonować. Jedyne, to, jedyne czego, co wiemy, to jest to, że ukraiński rząd i organizacje międzynarodowe mówią o potrzebie wydania na odbudowę Ukrainy nawet pięciuset miliardów dolarów w ciągu dziesięciu lat. Jednocześnie ukraińscy demografowie mówią, że odbudowa jest możliwa tylko wtedy, kiedy uchodźcy wrócą. Dodając, że uchodźcy wrócą tylko wtedy, kiedy będzie odbudowa. Dochodzi do pewnego paradoksu. Duża doza niepewności doty-, dotycząca uchodźców, ich przyszłego losu na Ukrainie lub w państwach, w których przebywają, powoduje, że coraz częściej te osoby będą mówić, że nie chcą wrócić na Ukrainę. Ale chęć to nie wszystko.
Wielu z nas zapewne chciałoby, chciałoby być młodymi, pięknymi, bogatymi, ale nie możemy takimi być. Czasu się nie, nie da cofnąć. Podobnie jest z sytuacją uchodźców. trzydzieści dwa przecinek sześć procent uchodźców ukraińskich pochodzi z północno-wschodniej Ukrainy, dwadzieścia jeden przecinek siedem procent z południowo-wschodniej Ukrainy. Znaczna część z nich mieszka, pochodzi z miejscowości, które są dzisiaj po tej złej stronie frontu. Część z nich pochodzi z miejscowości, które co prawda są po tej dobrej stronie frontu, ale zostały zniszczone. Znaczna część z nich mieszka w miejscowościach, w których dostęp do usług będzie wątpliwy, ponieważ nie jest tak naprawdę ważne to, czy mamy budynek szkoły. Ważne jest to, czy są ludzie, którzy ją będą prowadzić. Ci ludzie często wyjechali. Także pytanie, czy, czy oni będą mieli gdzie wracać. Szczególnie, że Ukraińcy, czy na Ukrainie pojawiają się różne pomysły dotyczące zabezpieczenia terenów przyfrontowych. Mam tutaj na myśli to, że pojawiają się pomysły ograniczenia migracji, osadnictwa na terenach przyfrontowych, czy nawet relokacji ludzi, którzy tam mieszkają. Nie wiemy, jakie zostaną podjęte decyzje ostateczne w tej kwestii. Reasumując, ci uchodźcy często nie mają gdzie wrócić. Dziś większość uchodźców wraca do Kijowa i okręgu kijowskiego. Jednak Kijów nie jest w stanie utrzymać całej populacji uchodźców, którzy mogliby wrócić. Reasumując, przechodząc do liczb, mówiliśmy o procentach, ale powiedzmy teraz o liczbach. C E S, o którym wspomniałem wcześniej, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wersji optymistycznej szacował, że na Ukrainę wróci dwa przecinek dziewięć miliona Ukraińców. Milion mniej więcej, niecały nie wróci. W wersji pesymistycznej, że nie wróci dwa przecinek trzy mil-, przepraszam, że wróci dwa przecinek trzy miliona, a nie wróci dwa przecinek siedem miliona. Zaznaczam, skąd te różnice. Tutaj po prostu chodzi o takie twarde decyzje ludzi. Po, w, w scenariuszu optymistycznym znaczna część nie była w stanie się zadeklarować. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku natomiast w scenariuszu pozytywnym wrócić na Ukrainę miało dwa przecinek dwa miliona ludzi, nie wrócić aż milion siedemset tysięcy. W scenariuszu negatywnym natomiast wrócić miało jedynie milion dwieście tysięcy, a nie wrócić dwa przecinek siedem miliona. Liczby są olbrzymie. W szczególności biorąc pod uwagę fakt, że będzie też odbywać się ruch w drugą stronę.
Mężczyźni, bracia, ojcowie, czy mężowie, czy po prostu kochankowie będą wracać, będą się łączyć ze swoimi paniami, swoimi rodzinami. Oczywiście część z tego odbędzie się na Ukrainie, jednak C E S przewiduje w scenariuszu optymistycznym, że dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy mężczyzn wyjedzie z Ukrainy w celu połączenia się z rodziną. W średnim scenariuszu, że trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, w negatywnym, że pięćset trzydzieści dwa tysiące. Należy również pamiętać o tym, że poza łączeniem rodzin, poza powrotami Ukraińców, uchodźców, dojdzie również do fali emigracji ekonomicznej. Ludzi, którzy nie będą mogli znaleźć odpowiedniej pracy na Ukrainie, którzy będą tam się źle czuć w związku ze słabym, słabą jakością usług, co jest nieuniknione po wojnie. Nie znamy proporcji, nie znamy wielkości tej emigracji. Natomiast w najbardziej skrajnym scenariuszu może się okazać, że po wojnie ta liczba uchodźców, którzy wrócili, będzie zbliżona do liczby osób, które, które wyjadą. Zaznaczam, mam tutaj na myśli skrajny scenariusz. Ja go raczej nie przewiduję, jednak jakbym miał określić stosunek wracających do wyjeżdżających, powiedziałbym siedem do pięciu na korzyść wracających. Dlaczego poruszamy ten temat w odcinku Układu Sił? Oczywiście poza kwestią tej jakże smutnej rocznicy. Ponieważ z tych informacji płyną dwie nauki dla państwa polskiego, które powinno nam jako Polakom być najbliższe naszemu sercu. Po pierwsze, najważniejszą, najważniejszym zasobem państwa są ludzie. Jeżeli w razie wojny czy kryzysu ktoś nam zniszczy fabrykę albo budynki, myślę, że zachodni sojusznicy z wielką chęcią pomogą nam to odbudować, a jak nie, to odbudujemy sami. Jeżeli ktoś nam zabierze metr naszej świętej polskiej ziemi, będziemy za tym płakać, ale możemy ją kiedyś odbić. Ludzi nikt nie wróci. I to jest najważniejsza wartość, ponieważ nam dzisiaj jako państwu brakuje ludzi. Nasza demografia jest jaka jest. I to jest pierwszy element. Ale jest jeszcze drugi. Stalin mówił, że śmierć jednostki to dramat, a śmierć miliona to statystyka. Nie powinniśmy nigdy tak na to patrzeć. Powinniśmy pamiętać o tym, że śmierć jednego Polaka to jest wielka tragedia. Powinniśmy zadbać o naszych obywateli nie tylko na wypadek wojny, ale i kryzysu czy jakiegokolwiek innego zagrożenia. Powinniśmy zapewnić im byt i zabezpieczyć się przed masową czy znaczącą emigracją uchodźcą w czasie wojny, której, mam nadzieję, Polska już nie doświadczy.
Drugą nauką, która płynie z tej sytuacji, jest to, że państwo polskie poprzez-, powinno przestać być optymistyczne. Powinniśmy adaptować się do sytuacji, tworzyć strategie pozytywne, średnie i negatywne, a nie zakładać, że przecież wszystko będzie dobrze i Putina wgnieciemy w ziemię. Bo już dzisiaj wiemy, że Ukraińcy z nami zostaną. Znaczna część z nich. Łącznie mówi się o tym, że, łącz, że wraz z emigracją przedwojenną Ukraińców w Polsce może być nawet i dwa miliony, między jeden i pół a dwa. Trudno wyrokować tak naprawdę, ponieważ nasz system ewidencji jest jaki jest. Mieliśmy trzy lata, aby przygotować się na tą sytuację, nie zrobiliśmy absolutnie nic. Mamy jeszcze czas. Niewiele, bo dużo go straciliśmy. Powinniśmy przeprowadzić dyskusję na temat przyszłej roli obywateli Ukrainy w naszym społeczeństwie, ponieważ są oni nam potrzebni dla naszej gospodarki, dla wsparcia starzejącego się społeczeństwa. Jednak każdy proces migracyjny, każda zmiana społeczna musi być zrobiona mądrze, tak żeby odbyła się pozytywnie, jeśli chodzi o reakcję społeczną, czyli dobrze wpłynęła na społeczeństwo polskie, żeby przeciwdziałać też pewnym zagrożeniom. Bardzo Państwu dziękuję, że poświęcili Państwo swój cenny czas, słuchając tego mojego przydługiego wywodu. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki, ale najbardziej proszę Państwa o komentowanie tego odcinka, wskazywanie niedociągnięć, błędów oraz tego, co było dobre, ale też i swoich pomysłów na przyszłe odcinki, ponieważ zaręczam Państwu, że wszystkie są analizowane. I jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Życzę miłego dnia lub wieczoru. Do zobaczenia.